Dzień dobry wszystkim, właśnie nagrywam filmik z Backrooms Shrek. I dzisiaj właśnie jesteśmy sami, wszyscy wyszli z tej gry, nie wiem dlaczego. Co im się nie podobała, czy co. Myślę, że zaraz ktoś wejdzie. Bo sam jestem, nie wiem dlaczego. Jest mi smutno, że ktoś mnie zostawił. A jakby co, jak wam się spodoba filmik z tej gry, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I pozdrawiam moich kolegów Piotrka i Mikołaja. Dobra, no to nagrywamy. Lecimy. Coś tutaj musimy sobie wykombinować. No karabin mamy. Może ktoś dołączy, bo mi smutno jest tak, że sam jestem. Na razie nikogo nie ma. Szkoda. Nie wiem, dlaczego wszyscy wyszli z gry. Dobra, jesteśmy. Zamykamy się. W ogóle co my tu mamy? Czekajcie. Mamy tutaj jakieś... Patrzcie, wyrzutnia rakiet. Ona kosztuje... A nie, ona kosztuje trzysta pięćdziesiąt robuxów. Drogo, drogo. Latarka? Guy. And and spawn. Nie wiem. Szkoda, że... Dobra, e, tu jest taka rakietnica fajna. Kurde. Szkoda, że jej nie mogę wziąć. Mamy karabin? Może, kole- może zaproszę jakichś kolegów. Kurde. Dobra, idziemy. Nie będziemy tutaj tak stali. Idziemy. Tutaj, <laughs> gdzieś tutaj będzie Geran Jim Jim. Może być. O nie. O tu będzie, o nie! Tutaj będzie ten Jan Paweł. Czekaj, gdzie on jest? Nie wiem, gdzie jest Jan Paweł. Idziemy. Nic tutaj nie widać. Shreka nie ma. Gdzie się wszyscy podzieli? No Shrek chyba na Hawaje wyjechał. Ja nie wiem, o co tu chodzi.
Dobra, ja nie wiem, co to ma być. Gdzie są wszyscy? Jak wam się spodoba filmik, to oczywiście też napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej takich filmików z tej gry. To ja oczywiście będę nagrywał. Dobra, wiecie co? Jak będzie pięć minut, bo chyba dzisiaj tylko pięć minut, to jak e, dołączą, dużo ludzi dołączy, może, to może nagram jeszcze, ale to na razie to teraz chyba skończę, bo trochę nudno, to tutaj nie ma co teraz co robić za bardzo. Więc jeszcze tutaj pozwiedzamy sobie, no i tak to jest w tych backroomsach. Jakaś fasola? Oh my god, uciekamy. No dobra. I tyle, no. A może yy, zapytam Piotrka sobie w szkole, czy moglibyśmy razem sobie nagrać filmik i może nagramy razem. Zapraszam też was, widzowie, na możecie ze mną nagrać filmik oczywiście z tych backroomsów. Będziemy razem grać, jak ktoś będzie chciał. Ja to wam w ogóle nie bronię. I tyle. No i co? I takie tam. Ale jakby co, będę dużo tych filmików nagrywał, jeżeli będą wyświetlenia, więc oglądajcie, bo jak dacie łapkę w górę tej grze, to będę więcej nagrywał. I musimy dobić, dobić trochę więcej subskrypcji. Chciałbym trochę mieć więcej subskrypcji, a nie tylko dwanaście, co to w ogóle ma być. Dobra, no to ja chyba będę kończył filmik, bo na razie nie ma co robić. A, miałem kończyć <laughs> filmik, a tutaj jakiś typek się zrespił. No dobra. Dzięki oto temu panu, który tutaj właśnie jest, może jeszcze nie skończymy filmiku. Ale czy, czy on się rusza? Może nie skończymy, bo ktoś akurat dołączył do tej gry. Fajnie. O, siema. Dzięki w ogóle, ja miałem ten. Już kończyć filmik, a ty mi tutaj pomogłeś. Dobra, no to podziękujcie temu oto gościowi, że jeszcze nie kończę filmiku. On co? Nie wiem co. Dobra, ja idę, żeby przez te backrooms. On się tam zamknął, nie wiem dlaczego. Shrek. Shrek! Muszę ratować typa. Shrek gdzieś był.
Ty patrzcie, Shrek. Aaaa! Shrek! Aaa! Oh my god! Shrek, oh my god! Co to było? Widzieliście? Shrek nas dopadł! Nie! Shrek tu jest. Oh my god. Jest tu. Oh my god. Jezus Maria, Shrek tu jest! Ludzie, ratujcie się! Shrek jest! Oh my god. Ja nie mogę, ludzie, Shrek jest! Dobra. Musimy jakoś wykombinować, jak tutaj znaleźć broń. Ale chyba lecimy. Nie wiem, gdzie ten Shrek. A ta kob- Dlaczego ona lata? Eee, dlaczego... A, dobra, przestała latać. Dobra, o, dobra, lecimy! Kurde, Shrek jest. Oh my god, Shrek! Uciekamy stąd. Gdzie ten Shrek? Jezu, ten Shrek? Gdzie jest Shrek? Gdzieś tu Shrek jest. O, patrzcie, widać jego rękę. Nagrywamy filmik. A, dobra, no. Shrek jest, halo, tutaj. Shrek jest, musimy uciekać. A w ogóle ona ma takie same spodnie, fajnie. Puszczamy go. Strzelam w niego. Widziałeś? O nie! Pomocy! Idziemy.
Dobra, idziemy za jakąś babą. Uciekamy od tego Shreka. Filmik dzisiaj będzie trwał piętnaście minut, więc lecimy, bo Shrek... O nie! Shrek nas goni. Trzeba uciekać. Gdzieś ona nas prowadzi chyba. Oh my god, Shrek! Wkurzył się. Przestał nas gonić, zginął, dobra, zginął Shrek. Dobra, zabiłem Shrek. Co jest grane? Pojawił się. Mam karabin. Oh my god, Shrek jest. Oh my god. Ale dużo osób dołączyło. Zginął. Puśćcie mnie. Zabiłem Shreka, ludzie. Dzisiaj filmik trwa piętnaście minut i dzisiaj gramy z ludźmi. Dobra, lecimy, lecimy. Do labiryntów. Tam jakaś babka idzie. Mamy karabin. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Dobra, lecimy. Daj, to jest karabin. Bierz karabin. Dobra, jest tu. Gdzieś poszedł. Idziemy za nim. Idzie tutaj. Dobra, idziemy przez szpital. Wiedziałem, że w Backroomsach jest szpital. Fajny Backrooms, bardzo polecam tą grę. Wpiszcie sobie na Robloxie Shrek i wam wyszuka tą grę. Jakby co, więc na serio. Tutaj może... Krzyś. Oh my god, strzelamy! Oh my god! Oh my god! Co to było? Widzieliście? Co to było? Dobra. Co to było? To są jakieś chore. Zginąłem. Kurde, głupie coś. Za dziadostwo jakieś. Ja nie mogę, dobra, lecimy. Nie wytrzymam z tym.
Boxy Cola, bo ona leczy. Mogę wziąć więcej? Dobra, to później się napijemy, jak będziemy mieli mało życia, bo ona trochę nas uleczy. Słyszę Shreka. Dobra. Mm, e, idziemy e, tam, gdzie jest spawn. Dobra, jest. Bo ja znam tą grę, bo już wczoraj zacząłem w nią grać i całe w ogóle poznałem całą tą grę. Jak jest taka muzyczka, o takie... To wtedy Shrek jest gdzieś blisko. Uciekamy stąd! Shrek się wnerwił to totalnie. Nie wiem, dlaczego się Shrek tak wnerwia. My, my, my mu nic nie zrobiliśmy. O kurde. Jest tu. Oh my god, jaś fasola, oh my god. Oh my god, uciekamy, uciekamy ludzie. Shrek. Uciekamy. Nie, Shrek, Shrek, zostaw mnie, no dlaczego do mnie? Jezus Maria, ludzie, uciekamy. Aaaa! Ludzie, ratujcie. Jezus Maria, chowamy się. A masz ty głupi Shreku. Dobra, ludzie, Shrek. I chyba będziemy kończyć filmik. No i jak wam się spodobał filmik, to zostawcie łapkę w górę. To pa!